Siemaneczko, witam was wszystkich serdecznie w dwudziestym drugim odcinku z serii Five Nights at Freddy's Help Wanted V R bez V R. A więc zapraszam do oglądania. D L C Halloween. Chociaż nie ma Halloweena, ale jest chociaż klimacik w tej grze. A więc co, lecimy z dwudziestym drugim odcinkiem z tej serii. A więc y, te noce w sekcji niebezpieczeństwo e, przechowywać, nie wiem, tak tu piszę. Trochę dziwny tytuł, ale to jest tłumaczone, więc nie zwracajmy na to uwagi, ale ważne, że to to już przeszedłem, mam za sobą te, te kłopoty, teraz mam inne kłopoty. Na przykład jak Plushkin P F. No lecimy z tym, zobaczmy co to jest. Y, jeszcze w to nie grałem. Zobaczę. Na pewno na początku będzie jumpscare. To na pewno jest yy, możliwe. O nie! To jest to, jak było z Plush Baby. O nie. Nie lubię tego poziomu. Już go nie lubię. Jeszcze w trzysta sześćdziesiąt stopni mam się wracać, tak? Żeby jakieś głupie mordy. Co to za dźwięk? Dostanę jumpscare'a na ryj. O Boże święty! Y, miałem rację, że dostanę jumpscare'a na samym początku. Dobra, mam to za sobą, wiem co z czym się gryzie. Jak dwa psy. Ja po-, nie powinienem na początku chyba na nich świecić, bo to tylko... Um, no... Zabiera mi trochę czasu. Trzeba tutaj oszczędzać trochę chyba. Poznajmy ich lokalizację, gdzie oni się pojawiają. Te małe skurle. Dobra, teraz nie świecę. Zobaczymy, ile maksymalnie mogę bez świecenia tutaj przeżyć. To jest na razie dwunasta w nocy. Haha, oni bardzo szybko uciekają. O, mam, mam cię. Czyli tutaj jedna lokalizacja. Tutaj druga, okej. Przy tych dyniach będą się chyba pojawiać najczęściej. <laughs> Wypad, wypad, wypad. O cholera. Pierwsza w nocy.
Halo, gdzie jesteście? Może na drzewie będą się pojawiać. A tutaj są jeszcze dynie przecież. Dobra, teraz już zginę. Nie wiem, gdzie może się pojawić. Pluszowy Foxy. Na przykład. Ale ten Foxy z tyłu to jest naprawdę koks zrobiony. No, musicie to przyznać. Prawda? I te animacje, jak on będzie hakiem z tej cegły. No dawaj, dawaj. O. Skrobie cegły. No animacja po prostu koks. I sam model. Szanuję modelarzy. Dobra. Tutaj. Tutaj coś pobiegło. Kogoś odgoniłem, a pod ciągnikiem jest. Chyba jeszcze. No. Freddy, uciekaj. Mm. O, nie topesz. Y! On może zaatakować? Chyba nie. <laughs> By było śmiesznie, jakby we FNAFie nietoperza zaatakował. No, samochody też atakują, jak w Security Breachu. Tutaj wszystko możliwe w tym FNAFie. Gdzie? No i bateria mi padła i no i... I lipa. Dobrze, że nie ma hard mode'a. Dobrze, że nie będę musiał tego przechodzić. Tego bólu całego. Jak z Plush Baby. Jeżeli nie oglądaliście tego odcinka, a chcecie się ze mnie pośmiać, to link zamieszczam w opisie. Halo? Coś spadło. Czy to za mną? Chyba nie. <laughs> Jaki zmutowany śmiech w ogóle. Zmutowany śmiech. No co ty nie powiesz? Co to było? Czy Dredbear wychodzi ze stodoły? What the hell? Uhuhuhu. <laughs> Nie mogę z tego śmiechu, no po prostu. Druga w nocy. Idzie mi trochę lepiej. O, nie topesz. Wypad, a nie. Mi tu stękasz. O Boże! O, teraz się wystraszyłem. Dobra, znam ich mniej więcej ich położenia, gdzie się mogą pojawiać. To będzie trochę łatwiej. No i co najmniej do czwartej dotrwać. Zobaczę, jakie będą potem zagrożenia. Ich tutaj łatwo zlokalizować, bo są dynie. Jednolity kolor jest, a y, tam w Hardmodzie Plush Baby to było przesrane.
Na drzewie się pojawiła. Ja nie mogę. Czyli na drzewach też się pojawiają. Widzę cię. Droga w nocy. O, na ciągniku się pojawił. Skubaniec. Czy tam skubana. O. Kto tutaj tak wali? Nie topesz. Nie topesz. <laughs> No i zginę. Albo nie.
Be my friend.
No. <laughs> Nie, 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 nie. Nie. Trzecia była. Dobra, nie jest źle. Niedługo będzie i czwarta. Poznać tylko taktykę. Flasher Master. Tak jak wtedy. <laughs> Tam nie topesz? Tak, nie topesz. Myślę, że coś innego. Czerwone oczy. Mógł, mógłby to też być Bonnie przecież. Wilfred Bonnie. Bateria padła. W latarce. Bo chyba nie w kamerach. <laughs> Ale śmieszne, Boże. Jakie ja mam dzisiaj dziwne żarty. Nie wiem, co jest ze mną nie tak. Pewnie przez tą szkołę. Zaraz czwarta.
Did I scare you?
Nie. Okej. Jest ich więcej po czwartej. Wykrakałem wczoraj. Wykrakałem. Jeżeli nie wiecie, o co chodzi, to obejrzyjcie poprzedni odcinek. <laughs> Będzie śmiesznie. Ostatnio na drzewach się pojawiają, nie wiem dlaczego. Bawią się w ptaki czy co.
Play with us.
O, jest czwarta i teraz jest ich podwójnie więcej. Dobra. Do piątej dotrwam. Jak czegoś nie schrzanię.
Play a game.
No, thank you. I'm not playing again. Not playing again. Nie w ten poziom. Nigdy tutaj już nie wrócę. To jest to samo co z Plush Baby, tylko że trochę łatwiej, ale w nieoczekiwanych miejscach się pojawiają. Piąta.
Guess who?
Na drzewie na pewno, na drzewie był. Dobra, nie jest źle. Była piąta, to teraz za innym razem to zrobię. Mówię wam, za innym razem. Jak wkurzyć wszystkich na sali kinowej. Przebrać się za balon boya. No właśnie. Skurczysynu.
It's past your bedtime.
Jest! Szósta! Uff. Pełne skupienie było, jak na sedesie. <laughs> Co ja... Boże, co ja dzisiaj, jakie żarty. Jakie suchary. Prezencik, oby nie było jakiegoś gówna. O, cukiereczek. Fajnie. Dobrze, że to był cukiereczek, a nie żarcik. <laughs> Co tu mamy jeszcze? Pirate Right. Dawać mi to. O, będziemy posiadali pistolet jakiś na kulki pewnie. A na co pistolet? Na wodę? No też są na wodę. Ech. Dobra, ładuje się. Okej. O, siema Foxy.
Welcome aboard Captain Foxy's Pirate Adventure!
Hahaha. Ale zajebiste.
You can help me with this here adventure by shooting the targets with that there hand cannon.
Jaki autif.
Do your best, or I'll send you to Davy Jones's locker.
Cześć Foxy.
For your safety, keep your hands inside the ride at all times, or you'll end up like me.
Ale ciemno jest.
Ahoy!
Aha, mam w, w plakaty chyba strzelać.
Set sail from Stringer!
Okej. Piraci z Karaibów normalnie. sto pięćdziesiąt punktów, a ile mu muszę mieć ogólnie punktów? W to mogę strzelić?
Back down and start the brewing!
Mogę. Headshot. Dobra, to wszystko dawać mi dalej. Bonus.
Dobra. Dalej, dalej. To było łatwe, sześćset punktów mamy, ok. Chyba do tysiąca.
This ain't no normal
Albo do pięciu tysięcy.
nutcracker.
Oś, ośmiornica. Jak w Piratach z Karaibów. Taka wielka ośmiornica. A, runda druga. tysiąc sto punktów. Lecimy. Lecimy.
Take that, you furry mongrel!
E. Co tu jeszcze? A, runda druga, bonusowa. Dawaj, dawaj, dawaj tam. Dobra, tysiąc osiemset.
Fire in the hole!
A teraz jakiś jumpscare by się przydał. <laughs> No i gdzie ja zostałem porwany? Eee, okej. Okej. <laughs> Jaka chica.
Ghost pirates!
<laughs> Ghost Pirates. <laughs> Tu co by ci było? Ale dobra, już za późno.
The real treasure was friendship all along.
O, koniec?
Happy birthday!
Serio? Tak szybko?
Now, let's see how you did.
Nie, chyba dobrze zrobiłem, tak? Tak. Gra wygrana. Cukiereczek. Bite. <laughs> Ten nazyw tutaj tych cukierków to po prostu <laughs> dowalone. Nie ma na pewno hard mode'a i bardzo dobrze. Nie zamierzam jeszcze raz tego przechodzić. O tego akurat poziomu. Ten mi się bardzo podobał. A to było ultra trudne. Ale może coś cięższego będzie. No to się okaże w następnych odcinkach. A więc jeżeli odcinek wam się spodobał, to nie zapomnijcie zostawić łapkę w górę, subskrypcję oraz dzwoneczka, aby być na bieżąco z moimi nowymi filmami. A więc co, trzymajcie się do następnego i cześć!